W ramach uroczystości związanych z sześćsetleciem Bydgoszczy odbyło się wielkie doroczne święto lotnika. Defiladę lotnictwa przyjął marszałek Rola Żymierski. Wspaniałe ewolucje bombowców i myśliwców wywołały entuzjazm tłumnie zgromadzonej publiczności. W dalszym ciągu popisów odbyły się pokazy bombardowania upatrzonego celu i walki lotnicze. Załoga desantu lotniczego przygotowuje się do wylotu. Skoczkami są podchorążowie lotnictwa i ekipa drugiej dywizji szturmowej. Ci młodzi chłopcy mają już ogromne doświadczenie w zakresie spadochroniarstwa. Za chwilę pokażą nam, jak się odbywa nowoczesny desant lotniczy. Wszystko gotowe. Na sygnał dowódcy rozpoczną się skoki.
Widok naprawdę wspaniały. Nic dziwnego, że zebrana publiczność wita ich owacyjnie. Dzień w dzień koło półwyspu Hel odbywają się ćwiczenia polskiej marynarki wojennej. Pod okiem doświadczonych wilków morskich młodzi marynarze przechodzą gruntowne przeszkolenie na nowych polskich ścigaczach. Na straży naszych granic stoi odrodzona armia, lotnictwo i marynarka. Obozy harcerskie w Turawie pod Opolem zgromadziły w miesiącach letnich harcerzy z całej Polski. Obozy to wynalazek wspaniały, zwłaszcza na pięknej ziemi śląskiej. Ziemniaki trzeba obierać samemu, wtedy i obiad smakuje lepiej. Totemy harcerskie tym różnią się od indyjskich, że nawet piesek obozowy nie odnosi się do nich z należytym pietyzmem, a może po prostu zwęszył kiełbasę. Do harcerzy przyjechał delegat Międzynarodowej Organizacji Skautowskiej w Londynie. Na cześć angielskiego gościa zapłonęło o zmierzchu tradycyjne ognisko harcerskie. Warszawa jest wszędzie, gdziekolwiek są warszawiacy. Harcerzom ze stolicy patronowała przez cały czas obozu ta prosta sosnowa podobizna kolumny Zygmunta. Skończył się okres obozów letnich i młodzież wraca do domów rodzicielskich. Uczniowie gimnazjum Rejtana w Warszawie oddali hołd pamięci dwudziestu męczenników za sprawę Polski rozstrzelanych przez Niemców na skrzyżowaniu Alei Niepodległości i ulicy Madalińskiego. Młodzież wraz z profesorami złożyła wieńce na miejscu kaźni. Rozpoczął się nowy rok szkolny. W zapadłych wioskach i wielkich miastach wszędzie widać zdążającą do szkoły młodzież.
W tym roku setki tysięcy dzieci spędziły lato na koloniach i w obozach. Przyjemnie jest przywitać się z kolegami i w pierwszym wypracowaniu opisać przeżycia wakacyjne. Trochę niepokojąco przedstawia się sprawa z nauką. Okazuje się, że przy piłce i zabawie mnóstwo wiadomości wywietrzało z głowy. Oczywiście nikt się tym nie przejmuje. Wiadomo, że pierwszy tydzień szkoły jest właściwie zakończeniem ferii. Klasa szkolna przypomina jeszcze na razie kolonię letnią. Upłynie niewiele dni i nawet największe urwisy uspokoją się. Trzeba dobrze popracować, żeby odrobić straty, na jakie naraziła naszą młodzież wojna i okupacja. Burzenie zniszczonych domów w Warszawie postępuje stale naprzód. Przy pomocy dźwigu i lin oczyszczana jest przestrzeń przy placu Napoleona. W razie specjalnych przeszkód stosuje się ładunek materiałów wybuchowych. W uprzątaniu Warszawy biorą udział wszyscy mieszkańcy stolicy. Na podwalu obok placu Zamkowego usuwali gruzy premier Osóbka-Morawski i wicepremier Gomułka, sfilmowani przy pracy przez naszego operatora. Oblicze Warszawy zmienia się z miesiąca na miesiąc. Jeszcze niedawno mówiło się o parterowej Warszawie, która powstaje dzięki masowej odbudowie sklepów. Obecnie lokale parterowe są już zajęte i odbudowa sklepów zaczyna sięgać pierwszego piętra. Tak więc niedługo będziemy mieć Warszawę jednopiętrową.
Najpiękniej odbudowuje się Żolibórz. Kościół na Żoliborzu jest już prawie gotów. Na szczycie wieżyczki umieszczono właśnie sygnaturkę i krzyż. Wrócił też na dawne miejsce pomnik Kilińskiego. Okupowane Niemcy usamodzielniają się coraz bardziej. Oto pierwsza sesja sądowa w Monachium. Na sali przedstawiciele armii amerykańskiej, prezydent rządu bawarskiego Hoegner i minister do spraw specjalnych Schmidt. Na wokandzie sprawa Pedla uniwersyteckiego, który za trzy tysiące marek wydał gestapo dwoje studentów, rodzeństwo Scholl, prowadzące akcję antyhitlerowską. Ofiary denuncjanta zostały ścięte przez kata. Sąd niemiecki okazał wiele wyrozumiałości dla hitlerowskiego zbrodniarza. Skazano go na kilka lat więzienia i konfiskatę judaszowych srebrników. Miejmy nadzieję, że niebawem ogłoszona zostanie amnestia. Tak pracuje demokratyczna sprawiedliwość czwartej Rzeszy. A tymczasem okupanci starają się jak mogą, by uprzyjemnić życie biednym Niemcom. Światowej sławy angielskie biuro podróży Cooka otworzyło już swoje filie w Hamburgu i Kolonii. Angielscy szefowie bardzo gęsto tłumaczą się przed niemieckimi klientami, przepraszając ich, że nieludzkie warunki okupacji nie pozwalają na razie Niemcom na podróże zagraniczne. Nieszczęśliwcy muszą na razie rozjeżdżać po terytoriach niemieckich. Trzeba zresztą przyznać, że i w Niemczech można się dobrze zabawić. W berlińskich parkach urządzają Anglicy imprezy, z których dochód przeznaczony jest na pomoc dla głodnych dzieci niemieckich. Te same dzieci otrzymują pomoc żywnościową z Anglii, Ameryki, z Watykanu, Szwecji, Irlandii, Danii, no i oczywiście z faszystowskiej Hiszpanii. Warto porównać nasze dzieci z tymi nieszczęśliwcami, którzy wygrzewają się beztrosko w słońcu okupacji na plażach podberlińskich. Każdemu bezstronnemu obserwatorowi nasuwa się pytanie, jaki będzie rezultat tego kokietowania Niemców?